Cześć kochani, zapraszam na kolejny film. Nagrywam go tego samego dnia, kiedy nagrywałam Wam drugą część haulu z AliExpress. Stąd po prostu jest mój ten sam wizerunek. Dziś przychodzę do Was z filmem o czterech faktach o mnie. Z racji tego, że mamy 4.04. Mamy 4 kwietnia 2019 roku. Zapraszam. Fakt numer 1. Mam urodziny 14 kwietnia, tak więc wielkimi krokami zbliżamy się do tej daty. Fakt numer 2. Moim ulubionym kolorem jest niebieski. Jeśli chodzi o takie wybory na przykład akcesoriów czy coś takiego, lakier do paznokci też, ale lubię też różowe, jeśli chodzi o na przykład pomadki, właśnie lakiery i takie małe gadżety. Jeśli chodzi o ubrania, to zdecydowanie moim ulubionym kolorem jest kolor czarny. Moja ulubiona zupa to rosół. Potrafię jeść rosół miskami. Ja tak kocham rosół, że jak mama gotuje, to ja proszę ją, żeby gotowała taki garnek. Naprawdę, to jest zdecydowanie moja ulubiona zupa. Mam psa, którego mogliście zauważyć w jednym z filmów, gdy był za mną w tle. Mój pies to jest York i ma w kwietniu, właściwie ma teraz 6 lat, a w kwietniu skończy 7 i ma na imię Karmel. Film był szybki i poznaliście o mnie tylko 4 fakty, ze względu na to, że tak wymyśliłam, że jest 4.04, to powiem 4 fakty o sobie i chcę zobaczyć, czy Wam się taki film spodoba, by wiedzieć, czy nagrać tego rodzaju filmów więcej. Na pewno faktów się uzbiera, bo wiadomo, dużo jeszcze o mnie nie wiecie i na pewno by się coś uzbierało, bym mogła Wam to powiedzieć i się z Wami podzielić. Jeśli film tego rodzaju Wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał, czekajcie na kolejne filmy. Do zobaczenia, cześć!